Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Z Co słychać T V.
Moplikiem se jedzie na szychta, moplikiem se wraca z roboty, na głowie po gogle karera, z zicherką mocnięte galoty i na lala. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Dzisiaj medycyna czyni cuda, ale proszę pamiętać, że chuda krowa to jeszcze nie sarenka. Tak je pocieszą. A ja ostatnio próba odchudzania podjął przed ostatnimi świętami Bożego Narodzenia. Się pytam mojej, co byś chciała pod choinka? Ona mówi, coś niskie, opływowe, czerwony lakier metalik i żeby miało trzy sekundy do setki. To żech jej kupił waga łazienkowa. Pierwsze na to stanął wujek Kazik, żeby to wypróbować. Stanął, to to, to ciulo o pięć kilo. Nowo woga każdemu przed wieczerzą wigilijną już dokładała pięć kilogramów. Wiecie, jakie my mieli smutne święta. Tyle żarcia, a każdy dziękuję, ja się odchudzam. Dziękuję, ja się odchudzam. Karp pływał nam do maja. I teraz mam taką dieta. Widać, jak jest na diecie. Ja mam dieta cud. Wiecie, co to jest dieta cud? Wygooglujcie se to. Jesz, co chcesz, pijesz, co chcesz, ile chcesz i będzie cud, jak schudniesz. Dziękuję. No, z czasem mamy bardzo ładnie. Ale nam dał w dupa ten koronawirus, nie? Kurde, wszyscy normalnie, wszyscy się martwią. Nie wiadomo, co będzie, nie wiadomo, jak przyszłość planować. Ja gadam zawsze tak. Jak nie wiecie, co zrobić, jak nie wiecie, co będzie, kupcie se coś takiego. Patrzcie. Już wam się będzie wszystko podobało.
Różowe okulary, różowe okulary, świat nie jest wcale szary, więc weź się z nim za bary. Różowe okulary przy sobie zawsze miej, w różowych okularach poczujesz się
jak gej. Kurczę blade, no, to się aż prosi, a wszystko przez tęczę nad brokiem.
Camino de la arena, ole, vamos! Camino de la arena, esta niña que va andando, camino de la arena, esta niña que va andando, camino de la arena, ole, vamos ya, toma! Camino de la arena, solita cuenta su paso, de la ida de la vuelta, solita cuenta su paso, de la ida de la vuelta, ole. Se Triana, sí, sí, a se Triana, sí, sí, a se Triana será, no sé qué tiene Triana de cuando Triana se va. ¡Ole!
Ciao! Ciao, Jeruzal! Come state? Jak się macie? Dobrze, słuchajcie, strasznie się za wami już tęskniłam, a wy? Tyle lat! Ja normalnie nie mogę wytrzymać, że tu ja w ogóle jestem. Słuchajcie, bo na co dzień to ja strasznie pracowita jestem, to wy wiecie, pamiętacie to? Pamiętacie, dobra. Ale jak przychodzą wakacje, to ja usiedzieć to ja w miejscu nie potrafię. Dlatego ja wtedy pakuję swoje e, e, stroje do flamenco, swoje buty, pakuję Andrzeja do bagażnika, bo ja mam bardzo duży bagażnik. Ja jeżdżę po Polsce i tańczę, i śpiewamy, i gramy, żeby wszystkim było dobrze. Przeciw wszystkim wirusom i wszystkim zarazom my chcemy, żeby było dobrze i żeby się wszyscy śmiali.
¡Ole!
Ole! Ale ja nie widzę tutaj żadnych śmiechów. Wy jesteście strasznie przygnębieni przez tego wirusa chyba. Czy bardziej przez temperaturę? Przez temperaturę. No ja się nie dziwię, mam tutaj trochę cienia przynajmniej. Słuchajcie, i wszystko jest fajno, tylko jedna rzecz mi doskwiera. Że ja bardzo, ale to bardzo tęsknię za moim Tomekę. Pamiętacie Tomekę? No właśnie, on przez całe lato w radio pracuje i on ze mną pojechać nie mogę. On Andrzeju też jest fajny, prawda? Ale to inna sprawa. To każda kobieta wie, nie? A wy jesteście teraz ze swoimi facetami tutaj? Z mężami? I nie tylko? <laughs> Kto jest z mężem? Jest tutaj pani. A kto jeszcze nie ma męża? Pani nie ma męża. Kto jeszcze nie ma męża? Jedna pani nie ma męża? A tam jest jeszcze druga. Dobra, słuchajcie dziewczyny, ale to się w ogóle nie martwcie. Jak to tak jest, że stoją dwie dziewczyny? Obie tak samo ładne, obie tak samo umalowane i pięknie ubrane. A facet przejdzie i na jedną nawet w ogóle nie popatrzy, a na drugiej to on oczu nie może oderwać. Normalnie ręce mu się pod... O, pan to widzi. Pan to... O, pan to tak ma, jak panią widzi. To dobrze, to się dobrze składa. Normalnie aż tak się do niej trzęsie, no. I nigdy nie wiadomo było, o co chodzi.
Aż na koniec naukowcy zbadały. O feromony to chodzi. Fero... Andrzeju, jak to jest feromony na polski?
No mi się zdaje, że feromony.
A feromony, no, no to widzicie. To chyba na cały świat tak samo się nazywa, bo to na cały świat tak samo na facety działa. Tylko teraz o, problema. Bo to nie jest tak, że pstryk i to jest. Nie. To się wydoba z człowieka, jak ty czujesz, że ty grande ochota na amore masz. No ale bądźmy szczere, prawda? No nie za często ta grande ochota tutaj ci przychodzi, prawda? Bo co? Idziesz do pracy, wracasz już zrujnowana. Potem musisz ugotować, musisz po sobie e, posprzątać, pozmywać, musisz poprać, poprasować. To ty pod koniec rzeczy, to ty, to ty na nic ochoty nie masz. Co dopiero na grande, nie? I potem to się w ogóle na, na wygląd kobiety odby, odbija. Ona się potem o jakaś taka robi, nie? O taka. Tak wygląda kobieta bez feromona. Ani jeden. To jest straszna sprawa. I tutaj co? I tutaj, moje drogie, kobiecie z pomocą przychodzi natura. Bo dała jej wyobraźnię. I teraz tak. O, pani się śmieje. To pani wie, bo pani chyba dobra wyobraźni jest, tak?
Nie wiem, czy dobra, ale chyba wiem, o co chodzi.
Chyba pani wie, o co chodzi. No ja też widzę, że tak pani tak, tak po policzkach takie czerwone, to chyba pani wie, o co chodzi. Dobra, no więc chodzi o to, że jak kobieta czegoś nie chce, ale sobie wyobrazi, że chce, to jej organizm myśli, że ona chce tego naprawdę. Bo za kobietą to nawet jej własny organizm nie może nadążyć. No i wtedy ona te feromony produkuje normalnie masowo. I te feromony tak lecą, lecą i te, te chłopy tak to czują, czują i te feromony coś im tak w mózgu robią, że nagle taka kobieta zaczyna im się bardzo podobać. I ty, dziewczyno, wtedy możesz wszystko. Ty wtedy go możesz tak, i tak, i tak, i tak, i nawet na ślubnym kobiercu możecie stanąć. Że są dorosłe ludzie, czyli kobiety, a reszta to są wszystko dzieci. Te bambini nasze tutaj kochane, co siedzą, no i mężczyzny. To w każdy wiek, bez różnicy. I ty tylko musisz pamiętać, żeby to twoje dziecko, znaczy nie to takie dziecko malutkie, tylko to ta faceta, żeby on zadowolony był. Jak on zadowolony będzie, to on i pensję przyniesie, i nie oglądnie się za inną, i nawet czasem się z tym twoim prawdziwym dziecko pobawi. A to w... z drugiej strony to ja się zawsze zastanawiam, że to dziwna sprawa jest, nie? Że dziecko ma dzieci.
No ale nie myśmy ten świat, prawda, stwarzały. To dzięki Bogu nie nasza jest to wina. To są tak jakby jego, można by powiedzieć, dwie pięty achillesowe. A facet na ogół ma dwie pięty, prawda? To, to pasuje. Pierwsza sprawa to kto mi podpowie? Jaka to sprawa jest, w której to chwalić go trzeba? Uuu, a może pani od zadowolonego męża mi powie? No widzę po policzkach, że pani wie. No amore, oczywiście, w amore zawsze go chwalić trzeba. I teraz tak, nawet jak on ci przyjdzie do domu nawalony jak stodoła, jak on się ciepnie w tym łóżku i będzie spał przez całą noc, jakby go ubili z brzuchem na wierzchu, to ty rano wstajesz, włosy czeszesz, prostujesz się, głaszczesz go po grzbiecie i mówisz tak: Jasiu, Jasieńku mój kochany. By. Jakiś ty wczoraj był, Jasiu. Mm. Co, ja? No tak, ty, ty, ty grysie, ty mój najcudowniejszy. Brrr. No to dziewczyno, no to powiedz mu to, no co ci zależy? Zobaczysz, on przez cały dzień będzie potem chodził zadowolony, szczęśliwy, sobie pogwizdywał, no jak to dziecko. No a druga sprawa, słuchajcie, żeby już zakończyć, to o mądrość się rozchodzi. To znaczy, one tak mają, że coś one jakby no mało o wygląd dbają, prawda? To znaczy mało to dla nich ważne, tam uroda czy wygląd. Natomiast każdy z nich myśli, że jest bardzo mądry. I on potrzebuje, żeby jemu to docenić. Andrzeju, a czy ty byś mi pomógł?
Francesca, tobie zawsze pomogę.
Ojej, a zagrałbyś mi coś?
Zagram ci, tylko się nastroję.
Dobrze. No i widzicie, dziewczyny, widzicie? Ja wiem, że to dziwne wydaje się, ale z drugiej strony bardzo proste. Posłuchajcie, dla małżeństwa jedna złota myśl jest. Ty zawsze pamiętaj, że on osiem lat ma i wy będziecie żyli długo i szczęśliwie. A teraz zagramy dla was Alegrias, utwór, który się nazywa Alegrias, czyli radość. I bym chciała, żebyście wszyscy do naszej radości dołączyli. A na koniec, jak ktoś będzie miał ochotę, to może u nas e, wziąć tak jakby lezione, to znaczy klasy, takie e, po prostu lekcje tańca i wszyscy razem na koniec zatańczymy. Co wy na to? Va bene, ole!
Ole! Vamos!
Hay una población, ahí donde vive el forastero. Ellos cantan y bailan, caray, hasta y toma que... ¡Ay, caray, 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 caray! Yo no te cuento, yo vengo que está ahí. Ellos sueño, yo vengo también. Yo me lo quería ya, yo me lo quería, vamos, yo me lo quería, quería, quería ya. Francesca, yo te quiero, contigo quiero bailar, contigo quiero cantar, la fiesta de Navidad. Francesca, yo te quiero, contigo quiero bailar, contigo quiero cantar, de aquí hasta
Mamy dwie tancerki. Jak pan się nazywa?
Mirek.
Mirek. Jak się pani nazywa?
Ola.
E, Ola?
Klaudia.
Claudia, Claudia i Ola, o, dwie balleriny. Molto bene, słuchajcie. Dobra, ale państwo, żeby się tutaj nie nudzili i żeby pomagali, to ja was nauczę, jak trzeba klaskać. Wy też się nauczycie, dobra? Dobra. Flamenco ma dużo rytmów, ale taki najważniejszy i najłatwiejszy rytm to jest te cztery. I teraz każdy umie liczyć do czterech? Dobra, a po włosku umiecie?
Uno. Uno.
Uno, due, tre, quattro. I cofamy.
Kto się wstydzi, może tańczyć tam, gdzie stoi.
I drugi. Tak jest. I cofamy. I prawa noga. I cofamy.
Można też tańczyć tam, gdzie siedzi.
Lewa noga. Cofamy. Już panią kocham. Super. Na, rzeczywiście na krześle też można. Cztery. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. To może ten klaszcze. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i raz, trzy, cztery.
Ole, una gitana italiana, ole.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, raz.
Ale, ¿de dónde viene? De Roma?
I teraz szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery.
Un, dos, tres, cuatro, un, dos, tres, cuatro.
Cztery, raz.
Ole.
I idziemy. Hop, hop, hop.
Ole.
Hop, hop, hop. I hop, hop, hop. I hop, hop, hop.
Olej!
Hop, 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 sześć.
Olej!
I powoli obrót. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa i raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, i...
Esta rumba la gitana, ellos se cantaré.
Ole! Venga, muchas gracias! Dziękuję wam, dziewczyny. Dziewczyny.
Ukłonimy się wszyscy razem, dobra?
No, chodźmy się, ukłonimy się wszyscy. Raz, trzy, cztery. Muchas gracias. Muchas gracias. Dziewczyny.
Czy, czy tutaj nasza publiczność doskonale się orientuje w tym, kim pani jest, w czym pani grała, jakie role. Ja proponuję zorganizowanie takiego konkursu z nagrodami.
Mhm.
Władze tutaj bardzo poważne nagrody. Tam jest na przykład Skoda Fabia do umycia.
<laughs>
Potem jest motorower klasy Komar trzy do poskładania.
Widzę, że niektórzy już odchodzą. Może chyba za, za dobre te nagrody są.
Nie. Oprócz tego są naprawdę smakowite nagrody, są to słynne krówki.
A, no dobra, to może ktoś zostanie.
Przyjechał, panie Mirku. Daleko. Nie? Dobrze. A pan? Pan Tadeusz? O, pan Tadeusz.
Pan Tadeusz, brzmi dumnie.
A. Nie wiem, teraz dzieci pamiętają tylko pana Tadeusza z tego, że to dobra wódka.
<laughs>
Pani? Pani z Warszawy, ale pani ma na imię Warszawa? Nie.
Żaneta.
Żaneta i Fiola. Kurczę, te włosy mnie kręcą.
Ech.
I pan?
Łukasz.
Pan Łukasz i pani? Natalia, dobrze. Proszę państwa, mamy takie pytania, różne zagadnienia dotyczące postaci pani Franceski. Każda odpowiedź jest premiowana nagrodą, czyli dobra czy zła,
Nagroda będzie. Będziecie mogli sobie umyć po jednym samochodzie.
nagroda będzie.
Pierwszy mój stoi tam.
Tak. Albo poskładać motorower.
Dobrze.
Pytanie do pana Mirosław.
Mirosław.
Pan Mirosław. Jak miał na imię były narzeczony Franceski, który przyjechał po panią do Wilkowyi?
E, nie. Były narzeczony, nie mówię męża.
Były, były.
Były narzeczony.
Pani, pani Francesca miała bardzo bogate życie.
E, e, sentymentalne takie, prawda?
Tak.
Ja się bardzo dużo zakochała.
Ten z pistoletem, ten z pistoletem.
No właśnie, to jest pytanie.
Czy ktoś z państwa podpowie? Jak się nazywał? Jak miał na imię były narzeczony Franceski, który przyjechał po nią do Wilkowyi?
Na wy.
Wilkowyi. Aha, nie.
Nie, to nie wilk.
Wilk.
Ktoś pamięta? Nie, nie o Tomka.
Czy to imię...
To już pewnie tam mogą Google pójść i poprawić.
Czy to hiszpańskie imię było?
E, to było włoskie imię.
Włoskie imię. O.
Na V.
Był taki znany gangster, no, przywódca mafii.
Nie macie Google'a tutaj?
Na imię, początek imienia Don.
Jak? Nie, nie Antonio, nie Vittorio, tylko V.
Jest taki Mercedes.
Vito! Tak jest, Vito!
Oczywiście. No.
Brawo dla prawie pana, tak, brawo dla państwa.
Brawo, brawo, pan naprawdę. Widać było, że tam te żyły pracowały strasznie.
Tak. Nie Tomek, Tomek to mój mąż.
Panie Tadeuszu, jak to miło się z panem rozmawia. Nie wiem, zawsze mam takie skojarzenia miłe. Pan Tadeusz. Jak miała na, i, na nazwisko Francesca?
Czyli ja.
Pan już mówi, czy pan na razie ćwiczy usta?
Ćwiczy usta, tak? Pamięta pan czy nie? No ja wiem, bo to jest podchwytliwe pytanie. Słuchajcie, ja się zapytałam.
A czy drugi wie?
Nie, słuchajcie, ja wam zdradzę, że ja dopiero po dwóch sezonach zapytałam się reżysera, jak ja w zasadzie mam na imię, na nazwisko, bo ja wiem, jak mam na imię, ale nazwisko też przydałoby się znać, nie? Jakieś tam nazwisko mam. Czy ktoś wie, jak ja miałam na nazwisko? A?
Andrani?
Nie Corleone, to nie.
O, dobrze! Andreani, słuchajcie. Andreani. Słuchajcie, też zapytałam się, bo tego nie będzie w konkursie. Zapytałam się po pewnym czasie jednak, e, jakie ja mam to dziecko, bo ja tu te trzy lata chodziłam z takim wózkiem spacerówką, nawet nie było wiadomo, czy mam chłopczyka, czy dziewczynkę. Okazało się, że to był Paolo. Także gdyby was ktoś pytał, to bardzo proszę. <laughs> Dobra.
Dobrze, jedziemy dalej. Teraz y, drużyna warszawsko, warszawsko-warszawska.
Braska.
Siostry z Warszawy.
Jaką odległość miała, na jaką odległość miała się trzymać Monika od Witebskiego?
Dwa metra!
No nie. Tu nie chodzi, nie chodzi o roz, rozpiętość ramion Witebskiego.
Dwa, trzy. <laughs> A nie trzy?
Dwa metry to, to kiedyś był taki dystans społeczny, teraz metr pięćdziesiąt. No.
Słuchajcie, powiem wam tak.
Warszawka?
Powiem, powiem wam tak.
Już dobrze powiedziała.
No i bardzo dobrze, słuchajcie.
Trzy metry.
Trzy metry.
Proszę wyjaśnić coś, o co tu chodzi.
Chodziło o to, że przyjechała Monika. Czy pamiętacie Monikę? No fajna dziewczyna, ale nie za fajna, tyle powiem. Więc sobie wzięłam ją na rozmowę i jej powiedziałam, że czy wie, co to za metra jest, nie? Że tyle. Ona mówi, że wie. I ja jej powiedziałam, że ona na tyle, na trzy razy tyle ma się trzymać od mojego męża. I powiem wam tak, posłuchała.
No, jak był pistolet, to jak miała nie posłuchać?
Jaki tam pistolet? Po prostu ją przekonałam.
Znam jednego górnika, że ta odległość była dla niego żadnym problemem.
A tam pistolet. <laughs> Dobra, następne pytanie.
Łukasz, Łukaszu, gdzie ukrywała się Francesca z Witebskim podczas wizyty Wito w Polsce? Gdzie się ukrywała? Przyjechał Wito do Polski i Francesca ukrywała się z Witebskim w... Czym?
Dobrze, dobrze. W kanciapie, dobrze, w kanciapie Kusego.
Kanciapie Kusego, tak.
Powiedziałam właśnie, czy nas pochowacie i bardzo się wszyscy zdziwili, że nas pochowali i pochowali nas w kanciapie rzeczywiście.
I Wite, Wite,
Na jakiś czas.
Znaczy pochowali was, nie.
Witebski nie wytrzymał i uciekł.
Pochowali nas w kanciapie.
Yy, schowali.
No ale ja zrozumiałam, że pochowali, więc jakby...
<laughs> Tak tam było, tak.
<laughs>
<laughs>
To już dalsza historia. Dobrze, Natalko, jaką funkcję pełniła Francesca w Wilkowyjach?
Była praktykantką do policji na początku, a później y, do, do,
A potem?
Straż miejska.
strażką grani,
Nie, nie.
straż gminna.
Tak jest, oczywiście.
Straż Gminna, va bene!
Prawidłowa odpowiedź. No dobra.
Słuchaj, to był jedyny moment, kiedy ja słyszałam o Straży Gminnej w ogóle, ale widocznie taka istnieje.
U nas tego jest w cholerę.
Nie, są miejskie, gminnych nie ma.
<laughs>
A miejskie też są, a gminnych nie ma?
Nie.
I dzięki Bogu.
<laughs>
Jaką funkcję? Dobrze, jedziemy. Panie Mirosławie, panie Mirku, widzę, że już tam mózg pracuje teraz ostro. Jakiej sztuki walki uczyła Francesca wilkowyjskich kobiet?
Sztuka.
Izraelska armia to stosuje.
Samoobrony.
A jak się to nazywało? Francesca powie.
Ktoś wie? Nie tai chi, tai chi jest delikatny, to była Krav Maga!
A no.
Oczywiście, ale też świetnie pan odpowiada.
No, bardzo dobrze też pan miał, dobry trop.
Proszę, panie Tadeuszu. Jaki taniec tańczyła Francesca z Witebskim u Japycza? Jaki taniec? Rumba na łokciach, czy tam...
Nie było to flamenco, podpowiem.
Nie było to flamenco?
Tak jest! Tango!
Pan Tadeusz świetnie odpowiedział!
Pan Tadeusz świetnie, bardzo niemrawo i tak cicho, wsobnie, introwertyk taki nasz jest, no ale dobrze.
Dobrze. No to Warszawa. Z jakiej części Włoch pochodziła Francesca?
O matko. Nie, wyżej.
Po, południe.
Była to południe, owszem, owszem, ale to się na K.
K. Karaiby, nie, nie, nie.
Calabria, molto bene, Calabria.
Kalabria.
Ja wiem, że nasza mafia jest mniej znana, ale też istnieje.
Dobrze, ale świetnie pani odpowiedziała.
Bardzo dobrze, panie z Warszawy to.
Łukaszu, czyich ciał poszukuje Francesca w ogródku u Hadziukowej?
Bardzo dobrze!
Świetnie.
Chodziuka i Solejuka razem z wikarymi dwoma przyszliśmy szukać i, no i nie znaleźliśmy.
No i ostatnie pytanie. Natalko, przed tobą wszystko teraz. Jaki pojazd miała na myśli Francesca, mówiąc, taka radiowoza to tylko w Wilkowyjach?
Czyj? Rower czyj?
Rower księdza, tak jest!
Czyli wikarego. Rower wikarego.
Wikarego, tak, brawo!
Duże brawa dla wszystkich uczestników naszego konkursu.
Brawo! Brawo!
Oczywiście wszyscy zostali nagrodzeni. Pan, panie Mirosławie też. Szedł pan jak przecinak.
Jest Beatka, ale najgorsze jeszcze przed wami. Uwaga! Jest!
Yeah! My dzień dobry! My się wiemy, jak zrobić babo chłopa, żeby siusiać do damskiego i męskiego klopa. To jest wy, skubana wie, a to mój ozdobny krzyk. Wyciąganie łacunek babo uda, żeby brody rosły gęste jak u krasnoluda. Taka broda nie jest fake, w boskiej brodzie jest mój wiek. Mam to, czego nie ma nikt inny. Cztery cycki tak wąskie, że wstyd. Trochę chłopca i trochę dziewczyny. Zaplątano mi je tak to szczyt. W swojskim kebabie chowane. Delikatne bąki we mgle. Mamy stringi pełne niespodzianek. Ten, kto wiedział i próbował, ten wie. Jak zrobić babą chłopa, żeby siusiać do damskiego i męskiego klubu. To jest wy, skubana wie, a to mój ozdobny dzień. Wyciąganie wiemy, jak pracować babą truda, żeby brody rosły gęste jak u krasnoluda. Taka broda nie jest fake, w boskiej brodzie jest punkier.
Każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.